Udowodnij, że dla dowolnych liczb rzeczywistych x, y oraz z, takich, że x plus y plus z równa się trzy, prawdziwa jest nierówność x kwadrat plus y kwadrat plus z kwadrat większe bądź równe od trzech. Ten typ zadania dowodowego, który musimy teraz rozwiązać, jest jednym z najtrudniejszych, jakie w ogóle mogą pojawić się na maturze, ponieważ mamy tutaj do czynienia z trzema niewiadomymi, to znaczy z trzema liczbami x, y oraz z, o których mamy podane jedno założenie w postaci równania, natomiast musimy udowodnić inną, zupełnie nierówność, którą spełniają te trzy liczby. Zadania tego typu można rozwiązywać na kilka różnych sposobów. No takim najprostszym, typowo siłowym sposobem jest sposób, który polega na tym, że będziemy, weźmiemy sobie to podane równanie, które jest naszym założeniem i będziemy je przekształcali tak długo, aż nie otrzymamy równania równoważnego, z którego potem jakoś być może da się udowodnić tą nierówność. Takim typowym krokiem w tym sposobie siłowym jest w pierwszym momencie podniesienie takiego równania stronami do kwadratu, żeby się pojawiły po lewej stronie jakieś x kwadraty, y kwadraty i z kwadraty, takie wyrażenia, jakie mamy w podanej nierówności, którą musimy udowodnić. Jednak ta droga jest dosyć długa i skomplikowana, ponieważ po drodze musimy wykonywać wiele różnych skomplikowanych obliczeń, a zwłaszcza stosować wzory skróconego mnożenia, zamykać wyrażenia w kwadraty i tak dalej, i tak dalej. Krótko mówiąc, wy- musimy wykonać bardzo dużo przekształceń i często nie są one takie oczywiste, to znaczy musimy kombinować, tak się zastanawiać, co tu zrobić, jak przekształcić, żeby otrzymać ten efekt, który chcemy. Jest ta droga możliwa do wykonania, zresztą ja już ją pokazałem w kilku innych zadaniach dowodowych tego typu. Może link do tych zadań również umieszczę w opisie tego filmu, żebyście zobaczyli, jak można rozwiązywać właśnie takie zadania metodą siłową, tą, o której przed chwilą wspomniałem. Natomiast my tym razem pokażemy sobie inną, dużo prostszą i szybszą drogę, ale niestety wykorzystującą pewną nierówność, pewne oszacowanie, których, której to nie ma podanej w tablicach maturalnych, a mianowicie nierówność pomiędzy średnią arytmetyczną i średnią kwadratową. Jeżeli się zna, czy też pamięta tą nierówność, to zadania tego typu właśnie dowodowe z trzema liczbami x, y oraz z można zrobić w dwóch, trzech linijkach. Także przystąpmy może do zrobienia tego zadania tym właśnie prostszym, krótkim sposobem, wykorzystującym tą nierówność na średnich arytmetycznej i kwadratowej. Ja na początku napiszę, jak wygląda to oszacowanie, ta nierówność na średnich, i wygląda ona w następujący sposób. Na początku piszemy sobie średnią arytmetyczną trzech liczb x, y oraz z, czyli mamy po prostu, to powinniśmy wiedzieć, że średnia arytmetyczna trzech liczb jest w postaci x plus y plus z dzielone na liczbę tych liczb, czyli na trzy. No i taka średnia arytmetyczna dla dowolnych liczb, liczb rzeczywistych x, y oraz z jest zawsze mniejsza bądź równa od średniej kwadratowej liczb x, y oraz z. No teraz tylko jest pytanie, jak wygląda średnia kwadratowa. Średnia kwadratowa trzech liczb x, y oraz z wygląda w taki sposób, że w liczniku, podobnie jak tutaj, musimy dodać te liczby, z tym, że w kwadratach, czyli tutaj piszemy x kwadrat plus y kwadrat plus z kwadrat, no i dzielimy tak samo na liczbę tych liczb, czyli na trzy. No i jeszcze jedna ważna rzecz, musimy z całego tego ułamka wyciągnąć pierwiastek, czyli tu piszemy pierwiastek, no i to jest właśnie średnia kwadratowa. Możemy sobie nawet tutaj podpisać, że to wyrażenie po lewej stronie to jest średnia, średnia arytmetyczna, arytmetyczna, a, ta nie, a to wyrażenie po prawej stronie to jest średnia kwadratowa. Kwadratowa. No i teraz, jeżeli pamiętamy, jeżeli znamy taką nierówność, którą spełniają trzy dowolne liczby rzeczywiste x, y oraz z, to możemy w takim zadaniu spokojnie skorzystać z takiej nierówności. Po prostu piszemy zdanie komentarza, że korzystamy z nierówności na średnich, podajemy tą nierówność i dalej możemy z niej spokojnie korzystać. Zobaczmy, jak teraz właśnie znajomość takiego oszacowania, takiej nierówności pozwoli nam sprawnie udowodnić to zadanie. Po prostu podstawiamy akurat w tym przypadku wprost. Mamy powiedziane, że x plus y plus z jest równe trzy, czyli w liczniku tego ułamka pod x plus y plus z możemy podstawić trójkę. Czyli napiszmy, co my tu mamy. Mamy trzy dzielone na trzy, że to ma być mniejsze bądź równe. No i w tym miejscu przepisujemy na razie ten pierwiastek, nie ruszamy go. Czyli tu mamy x kwadrat plus y kwadrat plus z kwadrat dzielone na trzy. No i w tym momencie to trzy dzielone na trzy możemy sobie dużo prościej napisać, że to jest po prostu jeden, czyli mamy jeden mniejsze bądź równe od naszego pierwiastka z ułamka x kwadrat plus y kwadrat plus z kwadrat dzielone na trzy. No i w tym momencie, żeby pozbyć się tego pierwiastka, to możemy taką nierówność spokojnie podnieść stronami do kwadratu. Tu mamy liczbę dodatnią, tu mamy liczbę dodatnią, więc możemy to zrobić. Znak się na pewno nie zmieni, czyli jeden do kwadratu to jest po prostu jeden, a tutaj pierwiastek do kwadratu, po prostu znika pierwiastek i zostaje ten ułamek x kwadrat plus y kwadrat plus z kwadrat dzielone na trzy. No i w tym momencie pozbywamy się ułamka, czyli mnożymy nierówność stronami przez trzy, otrzymując po lewej stronie trzy, a po prawej stronie po prostu licznik, czyli x kwadrat plus Y kwadrat plus z kwadrat i w ten sposób w zasadzie skończyliśmy dowód naszego zadania, ponieważ otrzymaliśmy nierówność, którą musimy udowodnić, co prawda napisana w drugą stronę, ale to nie ma problemu, możemy ją teraz napisać jeszcze raz od lewej strony do prawej, czyli ja to może właśnie zrobię w ten sposób, x kwadrat plus y kwadrat plus z kwadrat, że to jest większe bądź równe od trzech. No i teraz już spokojnie możemy zaznaczyć, że skończyliśmy dowód tego zadania.